Dobry wieczór, moi drodzy. Kuba Jankowski z kanału Aquapasja nisko się kłania. Dzisiejszy filmik poświęcę mojej 60, mojemu baniakowi 60 litrów, a dokładniej wodzie i jej klarowności. Ja od dłuższego czasu nie miałem problemów z tym, aby woda w moim akwarium była klarowna, ale tak mnie kusiło. Czytałem opinię o produkcie, który nazywa się Purigen, Purigen od firmy Sichem. No i zakupiłem tenże w ilości 100 ml do mojego filtra Aquael Turbo 500. To 100 ml wydawało mi się, że będzie za dużo. No i podzieliłem sobie tę setkę na dwie pięćdziesiątki, do pończochy, pończochę do filtra. No i od piątku sobie ten Purigen u mnie działa w filtrze i działa, kochani, pieruńsko skutecznie. Ja wiem, jak wygląda klarowna woda, ale to, co jest teraz, to jest petarda. To jakby nie było wody w zbiorniku. Jest tak czysta woda. Zobaczcie, filtr Aquael Turbo 500 na pół gwizdka sobie tutaj pyka, a jest niesamowity efekt. Czytając opinię o Purigenie, oczywiście większość z tychże była bardzo, bardzo pozytywna. Zdarzały się też takie, że ten środek nie robi furory, nie ma tego efektu wow. Ja u siebie nie spodziewałem się Bóg wie czego, ponieważ miałem czystą, klarowną wodę. Jakieś drobinki w niej pływały, wiadomo jak to w wodzie, ale po zastosowaniu tego środka, odczekaniu 24 godzin, normalnie mamy efekt wow. Jest efekt wow. Woda jest, jak widzicie, w kapitalnej formie, czyściutka, wygląda nieziemsko. W tym świetle, jakie teraz mam, akwarium prezentuje się kapitalnie. Jeżeli chodzi o światło, odłączyłem tubę happetowską, jest tylko świetlówka Juwela 15-watowa barwy white. No i to wszystko. A efekt jest kapitalny. Więc jak ktoś by zastanawiał się, czy ten magiczny środek Purigen od Sichema działa, no to on działa. Moim zdaniem on działa. Nie wiem, jakby było w jakimś akwarium brudnym, z mętną wodą. Nie wiem, co on by tam zrobił, trudno mi powiedzieć, ale u mnie zrobił robotę. Jest tak, jakbym wody nie miał w zbiorniku.
To wygląda wszystko bardzo, bardzo, bardzo atrakcyjnie. Jeżeli mówimy o tej atrakcyjności, no to też troszkę działam nad tym, żeby poprawić kondycję moich mikrozorium, tego tutaj głównego punktu mojego zbiornika. Mikrozorium zawsze rosło mi dobrze, gdy używałem wody RO plus mineralizatora. Teraz troszkę kasy odżałuję i będę podmianki robił tylko na wodzie RO i właśnie na mineralizatorze od Qualdropa. I zobaczymy, może te mikrozorium troszkę będzie ładniejsze. Chociaż tragedii myślę nie ma. W ogóle cały zbiornik prezentuje się całkiem, całkiem ładnie. No i oby tak było dalej. Żadnej tutaj mojej większej ingerencji nie ma, tylko podmianki, karmienie co jakiś czas. Tak co 3 tygodnie muszę ten filterek czyścić. A filterek to większa, taka drobna gąbka o drobnych porach, ceramika, no i właśnie ten purigen od Sichema, który niesamowitą robotę zrobił. A filterek skręcany praktycznie na minimum sobie tutaj pyka. No i jest jak być powinno, czyli bardzo, bardzo fajnie. Rybki pływają, mnożyć się jakoś nie chcą, ale w kondycji dobrej. Zbiornik fajnie wygląda, bardzo ładnie się go obserwuje. Więc do tego Purigenu jeszcze wracając, no jak ktoś chce wypróbować, polecam, naprawdę warto. Warto, bo robi robotę. Zobaczymy, jak będzie w dłuższej perspektywie czasu. Tutaj u siebie parametrów nie mierzę, więc nie powiem, jak to wygląda pod tym kątem, ale z tego, co piszą inni użytkownicy, ten preparat świetnie zbija pewne szkodliwe wartości w zbiornikach, więc u mnie powinno być podobnie. A jeżeli chodzi o klarowanie wody, no to jest po prostu petarda. Wygląda to bardzo, bardzo atrakcyjnie, no i pod tym względem właśnie ten produkt bardzo polecam. Tutaj widzicie samca kakadu, który przepływa w tle, bystrzyki Amandy, tu buszujące kiryski, tu jakiś glonojad, czyli obsada w komplecie. Kochani, pozdrawiam, życzę miłego wieczoru, trzymajcie się ciepło, hej.